Hejka!
Cześć.
Dzisiaj nie mamy naszych prowadzących Andrzeja i Tomka. Andrzej się szkoli na Alilonie, yy, żeby strzyc jeszcze lepiej, więc rolę prowadzącego przyjmujemy my. <laughs> Tu jest Rafał Jurek, yy, nasz specjalista od strzyżeń.
Pięknie.
Zawsze przekazuje wszystkie klientki jemu, jeżeli jest jakieś bardziej zaawansowane strzyżenie. Ewa, którą postanowiłem sobie sprowadzić z Wielkiej Brytanii, jak zobaczyłem, co wyprawia na swoim YouTubie z włosami.
No i oczywiście Karol, który y, będzie pracował nad koloryzacją Ewy, y, mistrz koloryzacji. Jeśli chodzi o strzyżenie, pozwól, że już sobie y, zacznę.
No właśnie, Rafał, powiedz coś o strzyżeniu. Co byś tutaj zaproponował Ewie, jeżeli chodzi o strzyżenie?
Dokładnie. Y, miałem przyjemność już porozmawiania wcześniej e, z Ewą, y, już się poznaliśmy jakiś czas temu. E, Cieszy mnie fakt, że i wizja Ewy, i e, mój pomysł na te włosy bardzo mocno się ze sobą łączą. Mm, Popatrzcie się, co tutaj się dzieje. Tak naprawdę mm, długość jest fajna, ja dużo nie chciałbym skracać tych włosów. Tutaj zależy mi na tym, żeby pozbyć się najbardziej uwrażliwionych tych końcy.
Dlaczego nie chcesz się pod... Dlaczego nie chcesz za bardzo skrócić?
Yy, Wiesz co, ja myślę, że tutaj skrócenie y, tych włosów y, i y, jakby krótsze długości spowodują, że jeszcze mocniej poszerzymy y, twoją twarz. Zależy mi na tym, żeby maksymalnie gdzieś to wszystko wyciągnąć.
Mhm.
Mm, Nie chciałbym ich mocno skracać, ale wiadomo, że te włosy, które są uwrażliwione, trzeba, trzeba ich się pozbyć. Tak naprawdę.
Nie no, po co je równać? Przecież są równe. <laughs>
Asymetria! To był dwa tysiące siódmy rok. Kiedy to się tak obcinało? Że z jednej strony były mega krótko, z drugiej długo. Był taki bob.
O Jezus, ja wtedy na pewno nie byłem już fryzjerem.
Myśli, myślicie, że to jest zaplanowana asymetria?
Jeszcze!
Nie.
<laughs> Okej, co dalej chciałbym tutaj stworzyć? Ewa gdzieś tam prostuje te włosy na co dzień. One rzadko kiedy są w formie kręconej czy falowanej. Tak naprawdę fajnie byłoby, gdyby się tutaj na tych włosach coś zadziało. Te włosy nie nadają się do cieniowania.
No właśnie, bo tak nudno, jakbyśmy wprowadzili jedną prostą linię, nie?
No.
Dokładnie.
Coś się podziać musi.
Ja też lubię sobie teraz ostatnio na wałki zaczęłam nakręcać, jak mi Karol pokazał, jak to zrobić. Także nakładam sobie cztery wałki do góry, żeby zrobić objętość e, i trochę sobie też nakładam,
Okej.
Już ma wstęp do grzywki na księżycu.
ale to ogólnie nie żeby robić, nie żeby robić, wiesz, jakieś loki, tylko żeby właśnie lubię, jak jest objętość na tych włosach.
Okej, czyli już tak naprawdę wszystko, wszystko wiemy na, na ten temat. Jakby reasumując wszystko, włosy będą skrócone około cztery do pięciu centymetrów. Wewnątrz będą wprowadzone panele, które dadzą nam ruch w tych włosach, dadzą nam możliwość poruszania tych włosów.
Ale panele takie strzyżeniowe.
Czyli to będzie czyli cieniowane, cieniowanie, którego Nie widać.
Strzyżeniowe, dokładnie. Mhm. Dokładnie tak, czyli wewnątrz,
Cieniowanie bez cieniowania.
Magia.
wewnątrz całej fryzury. Dodatkowo marzy nam się grzywka. Grzywka hollywoodzka, grzywka
O.
Powiedz to, że to nazywam na księżniczkę.
Karol nazywana księżniczka.
Ja na kurtynę.
Mm.
Tak, przynajmniej wszyscy będą wiedzieli już, jak proponuję grzywkę na księżniczkę i jak to wygląda. Będę odsyłał do tego filmu.
Dokładnie. Dokładnie.
Ojej, najgorsze, co ja sobie kiedyś zrobiłam, to obcięłam grzywkę na, na konia. Tak na prosto. To było takie zło.
To jest ten twój filmik z dwoma milionami?
Tak. <laughs> To był najlepszy fail.
Chcę powiedzieć o tej grzywce jeszcze, że to będzie całkiem odseparowany element we fryzurze. Ona nie będzie dłuższa niż linia ust. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli mamy coś, co chcielibyśmy pokazać, tak naprawdę warto jest to podkreślić dodatkowo linią cięcia. Ja myślę, że tutaj usta to jest coś, na co warto zwrócić uwagę i ja myślę, że ta grzywka powinna być tutaj w tych okolicach.
Aha, czyli to wszystko ma sens.
Jak najbardziej.
No.
Także okej, czy to nie jest tylko obcinamy, tylko proporcje i te sprawy, tak?
Dokładnie tak.
Tak, on to widzi.
Y
<laughs>
Super, <laughs> ja nie.
Tyle jeśli chodzi o strzyżenie. Y, już efekt końcowy niebawem.
Ja tutaj tak słucham, co Rafał mówi, jak on pięknie mówi o strzyżeniu, a ja bym po prostu to wszystko, co on tak ładnie ostrzyży, podkreślił kolorem. Podkreśliłbym w ogóle całą ciebie, bo trochę tak smutno w tym ciemnym, nic się nie dzieje, kolor jest płaski, więc fajnie by było raz, że podkreślić grzywę yy, na pewno jasnymi panelami, które się pojawią tutaj u ciebie przy twarzy, żeby było coś, co ci ją rozświetla.
Mhm.
Yy, no i tak samo na długościach i końcach.
Nie.
Przede wszystkim będę starał się odwrócić to, co się dzieje na twoich włosach. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ale to, że przez to, że nakładałaś sobie farbę za każdym razem na całość, <laughs> tak, to ten pigment ci się osadzał coraz bardziej, bardziej, bardziej i bardziej.
Jak robiłam odrosty, nakładam na całość.
No i w końcu mamy to, co mamy. Jaśniejszą górę i ciemniejsze końce.
Ciemniejsze końce.
Więc ja myślę, że zanim zaczniesz strzyc, ja przygotuję Ci już Ewę i zrobię wstępną kąpiel oczyszczającą, żeby zdjąć chociażby trochę tego pigmentu.
Nadmiar pigmentu.
Myślę, że to nie utrudni Ci pracy ze strzyżeniem, a też Andrzej nie będzie zły, że coś tam podziałaliśmy z farbami, zanim zaczęliśmy strzyc.
Dokładnie. Absolutnie. Mieliśmy ściąć włosy.
Ok? Co Ty myślisz?
Yy, jak najbardziej jestem na tak.
A co myślisz ty? Co myślisz ty?
Ja jestem... Ja jestem za...
<laughs>
Ja, ja, ja jestem na okej.
Dobra, czyli podsumowując, robimy grzyba i pasemka.
I pasemka.
Wszyscy mamy tą samą wizję w głowie i to jest wspaniałe.
Grzyb i pasemka.
<laughs>
<laughs> No to nic, zabierajmy się do pracy i do zobaczenia niebawem.
Do zobaczenia.
Ciao.
Mam nadzieję, że efekt końcowy Wam się podoba, bo ja jestem zachwycona. <laughs> Mamy już efekt końcowy.
No i co, jak się czujesz, Ewa?
Miało być, co miało być? Miał być naturalny efekt rozjaśniony słońcem. No i chyba mamy to!
Myślę, że się udało. Na początku zrobiliśmy kąpiel rozjaśniającą. Oczyściłem całkowicie włosy z nadmiaru pigmentu, żebyśmy uniknęli potem rozjaśnienia w formie y, odcięć, plam, pasków. Całość zrepigmentowaliśmy potem i zaczęliśmy rozjaśniać włosy dalej. Nałożyliśmy odrost, rozjaśniliśmy długości i końce pomiędzy, wychłodziliśmy to wszystko, co było, no i wyrównaliśmy przede wszystkim kolor.
Mhm.
Zależało nam tutaj na tym, żeby Ewa miała ciemne elementy przy twarzy, ale też jednocześnie rozbite czymś jasnym, co fajnie jej podkreśli oczy. No i żeby było widać, jaki ma piękny kolor oczu, naturalny.
Tak.
Okej, e, co ze strzyż...
Rafał, co powiesz o swojej pracy?
Co ze strzyżeniem? E, jak widzicie, e, grzywka się pojawiła. To jest grzywka, którą tak naprawdę mm, y, dokładnie tak jak Ewa mówi, mała, duża zmiana.
Mała, duża zmiana.
Coś, co y, wprowadziło dużo kobiecości y, u Ewy, coś, co wprowadziło mm, dużo ruchu przy twarzy. Y, tak naprawdę, jak widzicie, grzywkę można przerzucić czy na prawą stronę, czy na lewą.
Czy
Tak, ona
Y,
na środek, czy za uszy, naprawdę się wszystko z tym zrobić.
Dokładnie, multi-opcja tak naprawdę. E, jeśli chodzi o kwestię długości e, włosów, tak naprawdę odświeżone, e,
równe.
Lekkie.
lekkie, e, pozbyliśmy się zniszczonych i od razu całe wyglądają e, na zdrowe i piękne.
I co jest jeszcze fajne, co mi się podoba w tej fryzurze, że jak mam włosy, e, tą grzywkę na środek, to jak sobie upnę te włosy z tyłu, to to nadal wygląda, jakbym miała ułożoną fryzurę Bardzo długo.
No tak.
O to tak.
Wystarczy, że sobie nawiniesz tutaj na co dzień na wałek włosy, zetniesz w kucyk, <laughs> pięć prostych fryzur.
I zepnę w kucyka i albo jakiś taki messy cebul, no, albo jakąś cebulę zrobić na głowie,
Sposób na...
Tak, tak.
u góry koczka, także ta fryzura jest tak mega uniwersalna, to jest super, bo można to kręcić, można to prostować, można spinać, można na bok, także no i można nosić rozpuszczone.
No i można nosić rozpuszczone, jakby się chwalić, jakie już masz piękne, zdrowe włosy.
Tak. I w ogóle super też wygląda, jak mam za uszy.
<laughs>
I ta fryzura jest taka bardzo trójwymiarowa, to jest coś, co bardzo ciężko jest uzyskać, także no, no jest naturalny i nie jest za jasny, bo ja zawsze się boję, że jak się rozjaśnia włosy, to że albo wyjdzie coś żółtego, albo wyjdzie białe, będzie zbyt duży kontrast.
A co myślisz o kolorze?
No a wyszło tu naprawdę jest przepiękne przejście, jakbym po prostu wyszła z morza w Saint-Tropez.
<laughs>
No, no nie mogę się do niczego przyczepić, no co mogę powiedzieć, no kolor jest przepiękny.
Jesteś zadowolona?
Dlatego, że jest bardzo naturalny, po prostu jest piękny, jestem bardzo zadowolona.
Bardzo się cieszę.
Pięknie.
Zwłaszcza, że taki, ym, taka fryzura typu so, to się sombre nazywa? To jest sombre?
No, nie lubię tak, wiesz, nie lubię się określać.
Czy to nie jest sombre? Nie?
Możesz to nazwać sombre, może być sombre.
No ale tak, no, bo to są takie jaśniejsze pasemka. Bardzo trudno jest uzyskać taki efekt, e, bo bardzo często widać dziewczyny na ulicy, które mają po prostu paski. A tutaj tych pasków nie ma, są piękne przejścia wszędzie, więc nawet trudno byłoby powiedzieć, że to jest coś pofarbowane, tylko że naturalnie są rozjaśnione.
No tak.
Także nie ma dużego kontrastu i myślę, że to fajnie wygląda. No i też
No i będzie się przede wszystkim dobrze nosić na co dzień, bo też wiadomo, nie...
tak, można przy takich włosach zapuszczać swoje włosy, dlatego że jak te włosy będą odrastać, to ta fryzura cały czas będzie miała jakiś kształt, przez to, że ma te pasemka, więc odrost nie będzie tak widoczny, a im dłużej będą rosły, to tak naprawdę taka fryzura nie wymaga częstej poprawki.
Tak. Jeżeli Wam się podoba, to nie zapomnijcie o kciukach w górę. E, dokonajcie aktu subskrypcji, no i...
Wbijajcie do W S Academy. <laughs> Pa!
Pozdrawiamy.
Piona.